I teraz jak dostać, otrzymać te łaski, szczególnie łaska wytrwania do końca, ta łaska męstwa, męstwa, aby oprzeć się wszystkim i przeciwstawić się wszystkim zakusom diabła i zawsze wybierać wolę Bożą. To męstwo akurat w, tych, w tym przed nami jest również pokazane. Co prowadził tych wszystkich do nieba? Zobaczcie, jak trzymają swoje ręce. Te ręce są trzymane z pobożnością do góry. To jest symbol prawdziwej modlitwy. Wznoszenie naszej duszy, naszego serca do Boga. Z naszego serca wychodzi wszystko, co mamy, czym jesteśmy. Całą naszą miłość, wszystkie nasze możliwości do Boga. Do Boga nasze serca. Sursum corda, do Boga serca i mamy te serca u Niego. I to jest właściwie warunek konieczny, życie modlitewne. Dwóch z nich właściwie mają ręce otwarte. To jest znak właściwie kapłaństwo, które mówi wtedy Dominus Vobiscum, a tak naprawdę ci misjonarze właściwie w ostatniej chwili świadczyli o wierze, o wierze przez to, że przekazali je innym. Otwiera ręce, aby innym dać, co ja otrzymałem. Przekazałem wam, co otrzymałem. Jest na grobowcu naszego założyciela. I tak samo musimy innym przekazać. I to jest nasz rycerski, właściwie rycerskie zadanie. Rycerskie zadanie jest sta- starać się o nawrócenie przez nasze modlitwy i przez nasz przykład i przez nasze cierpienia i przez wszystkie możliwe środki byle godziwe, na które podlega, po, po, pozwala stan, gorliwość i roztropność naszą. Ten święty, um, święty Paul Miki, który jest właściwie tym japońskim pierwszym męczennikiem, który ma te ręce otwarte, to jest szczególny ten, o, których, o którym, świę, którym nasz ksiądz Onoda dzisiaj rano powiedział. I kiedy otwierał swe ręce, oczywiście już to jest symboliczne, kiedy ukrzyżowany był, powtarzam wam, jak powiedział, że serdecznie przebacza wszystkim swoim oprawcom, więc nie ma żadnej nienawiści do tych wszystkich innych, ale właściwie na odwet bombarduje ich tak naprawdę kułami modlitwy, nie, nie aby ich zabić, ale ich nawrócić. To jest ideał rycerstwa. I taki sposób ci najmniejsi trzej niech będą po prostu właściwie tymi, które dają nam motto, jeśli bardzo ciężko będzie i pakuje nam hart ducha, to wtedy dla chwały Boga, Laudate Dominum, patrząc na cel, czeka na mnie wieczny raj Jezusa Maria i po to, aby dać, aby dać Panu Bogu największą chwałę wyrażone w Halleluja. Ojc Pater Noster, qui es in celis.